Cześć, dziś testujemy Asics Kayano 22. Aktualnie najnowszy model firmy Asics na rynku. Różnice dostrzec można nie tylko okiem. Cholewka zmieniła swój wygląd. Siatka cholewki jest bardziej przewiewna i w całości bezszwowa. Środkową część cholewki doposażono w innowacyjną konstrukcję. Są nimi tejpy, które jeszcze bardziej dopasowują cholewkę do stopy, nie pozwalając na niekontrolowane ruchy podczas biegu. Udoskonalono również elastyczność i przetoczenie kayano 22. Zmieniono linię Guidance Line oraz panel podeszwy zewnętrznej. Konstrukcję buta odchudzono względem poprzednika o około 10 gramów. Buty przeznaczone dla biegaczy potrzebujących większej amortyzacji. Nowość od Asics niejednego pozytywnie zaskoczy.